Jaką liczbę moli stanowi jeden atom? 1 mol ma 22,4 decymetra sześciennego objętości i ma 6,02 razy 10 do 23 atomów albo cząsteczek, albo innych drobinek. Tak więc 6,02 razy 10 do 23 atomów mamy 1 mol. Natomiast nas interesuje jeden atom. Ile ma moli? 1 atom. X będzie w tym przypadku równe. Mnożymy to razy to przez 1 atom razy 1 mol przez 6,02 razy 10 do 23 atomów, czyli x będzie równy 1,66 razy 10 do minus 24 mola, ponieważ tutaj atomy się nam skracają.